Felipe zdradzi Celię. Ona zakocha się w Cruzu. Felipe zdradza Celię z Huertasem. Cruz, złodziej, wkroczy w życie żony prawnika i zaskoczy ją. Akacjowa 38. Felipe zdradza swoją żonę. Skrucha nadejdzie, ale Celia straci głowę dla Cruza i... Zapowiedzi Akacjowa 38, zaczerpnięte z bieżących odcinków emitowanych obecnie w Hiszpanii, ujawniają szereg sensacyjnych faktów, które zobaczymy za kilka miesięcy na TVP. Celia, słodka żona Felipe, już wkrótce, jak wynika z hiszpańskich odcinków, doświadczy naprawdę dramatycznej sytuacji. Właściwie więcej niż jeden. Felipe powróci do zachowywania się jak Don Juan i będzie ją zdradzał z atrakcyjną i prowokacyjną pokojówką Huertas, Trini i pokojówką Ramona, która wróci do siebie. Alvarez Hermoso sama będzie musiała także przeżyć kolejne złe doświadczenie, zostanie porwana przez mężczyznę, zawodowego złodzieja imieniem Cruz, który następnie sprawi, że straci rozum. Akacjowa 38, sekretny związek pomiędzy Huertasem, młodą i ładną członkinią związku, a Felipe. Zanim dowiemy się, co stanie się z Celią, skupmy się na tym, co wydarzy się pomiędzy Felipe a nowym wpisem. Pomiędzy nowym mieszkańcem strychu a genialnym prawnikiem nawiąże się silny współudział, który wkrótce doprowadzi do namiętnego pocałunku, a raczej więcej niż jednego, który sprawi, że oboje zostaną kochankami. Huertas przybędzie do hiszpańskiego sąsiedztwa jako związkowiec. Piękna, urocza i pełna rewolucyjnych pomysłów, z genialnym prawnikiem nawiąże najpierw czysto zawodową relację, która z biegiem dni przerodzi się w pasję. Na początku kobieta znajdzie pracę w La Deliciosa, potem zaprzyjaźniła się z parą Palacios, która zatrudniła ją jako gospodynię.
Energiczna i uparta dziewczyna posunęła się nawet do tego, że poprosiła tę drugą o umowę o pracę, co było naprawdę niezwykłe jak na tamte czasy. Kobieta zrobi wszystko, co w jej mocy, aby realizować swoje pomysły i walczyć z wyzyskiem oraz nielegalną i źle płatną pracą. Stopniowo Celia, Trini i Lolita wkrótce uświadomią sobie wyjątkową przyjaźń, która zrodziła się między Felipe i pięknym Huertas. Zraniona i zgorzkniała żona prawnika będzie początkowo udawać, że nic się nie stało, próbując zyskać na czasie, a następnie ułoży plan, jak uderzyć zakochaną rywalkę, będzie ją mocno szantażować i namawiać, aby jak najszybciej porzuciła Akacjowa. Możliwe, Akacjowa 38, Celia porwana. W związku z tymi wydarzeniami należy zauważyć, że już wkrótce słodka Celia będzie zmuszona sama wziąć udział w przyjęciu nowych sąsiadów, rodziny Valverde. Felipe będzie tego dnia bardzo zajęty Huertasem i tutaj, niestety będę musiał uporać się z bardzo złymi doświadczeniami. Kobieta wraz z innymi mieszkańcami okolicy zostanie wzięta jako zakładniczka przez pozbawionych skrupułów mężczyzn, wśród których znajdzie się zawodowy złodziej imieniem Cruz. Między tą ostatnią a bogatą damą pojawi się niewytłumaczalne uczucie. To będzie prawdziwa miłość od pierwszego wejrzenia. Po chwilach terroru policja przywraca sytuację do normalności, a Felipe poinformowany o złej historii nie zawaha się skontaktować z żoną, aby sprawdzić jej stan zdrowia. Celia powita go chłodno i z dystansem. Tymczasem Trini i Ramon postanowią zwolnić Huertas, do której po kilku chwilach dołączy jej kochanek Felipe, który poprosi ją o trochę czasu na refleksję. Akacjowa 38, Cruz w myślach Celii. Hiszpańskie zapowiedzi Akacjowa 38 ujawniają, że Celia dotrze na komisariat, ale nie zdobędzie się na wymienienie imienia Cruz. Wszystko to w czasie, gdy Felipe zdecyduje się na chwilę refleksji, a Huertas będzie coraz bardziej zmartwiony nie tylko z powodu utraty pracy, ale także tego, że został odsunięty od pracy przez mężczyznę, którego kocha. Sytuacja między obojgiem małżonków przybierze zatem naprawdę nieoczekiwany obrót, jak już miało to miejsce w przeszłości. Felipe okaże oznaki skruchy i wyraźnie poprosi żonę, aby wybaczyła mu zdradę z Huertasem. Następnie dotrze do tej ostatniej i wyjaśni jej, że zdecydował się pozostać blisko kobiety, którą kocha, swojej żony. Czy będzie szczery? Ze swojej strony Celia będzie sprawiać wrażenie bardzo zimnej, beznamiętnej i lodowatej.
Być może z powodu rozdarcia jej serca przez kolejną romantyczną ucieczkę męża, myślisz? Nie, nieśmiała i słodka panna młoda na początku mydła będzie wyglądać na bardzo odmienioną, zda sobie sprawę, że czuje silny pociąg do Cruza. Jedyne, co ona zrobi, to będzie o nim myśleć. Akacjowa 38, Celia podąży za Cruzem, Felipe zorganizuje dla swojej żony romantyczną kolację. Celia w ferworze wzburzenia wyznaje swojej przyjaciółce Trini, że nie czuje miłości do męża. Po tym odkryciu kobietę spotka nieoczekiwana wizyta, Cruz, który poprosi Celię o wielką przysługę, odzyskanie ważnego przedmiotu z domu Valverde. W obawie o swoje bezpieczeństwo kobieta postanawia w jej miejsce udać się do domu nowych sąsiadów i tu o włos nie zostaje przyłapana przez właściciela chcącego dokonać kradzieży. Cruz podziękuje jej za wspaniały i odważny gest i pożegna się z nią na zawsze. Celia jednak niespodziewanie postanawia go śledzić. Felipe, współczując Huertasowi, zdecyduje się zaoferować jej pracę, ale kobieta, zmęczona jego dokuczaniem i podporządkowaniem, zdecyduje się mu odmówić dla zasady. Po powrocie do domu mężczyzna wyjaśni pokojówce Lolicie, że zamierza odzyskać serce żony i poprosi dobrą kelnerkę o małą przysługę, przygotuj dla niego i jego drugiej połówki wyjątkowy obiad. Mężczyzna nie będzie przejmował się nieobecnością Celii w domu i wyjaśni Lolicie, że jest gotowy, aby po raz kolejny przedostać się do serca kobiety, którą poślubił. Następnie opuści dom i na ulicy ponownie spotka swoją byłą kochankę. Widząc ich rozmowę, Susana zacznie mieć podejrzenia co do ich dobrej wiary, podczas gdy Huertas będzie unikać prawnika i rzeczywiście on to odrzuci. A Celia? Czy dotrze do Cruza i co mu powie? Czy to naprawdę koniec między Felipe i Celią? Aby się o tym przekonać, wystarczy poczekać na kolejne zapowiedzi. Akacjowa 38. Do zobaczenia wkrótce.